Rozumiecie tu 6 a 500. 500 jest 100 razy większe od 6. Także te 500 jest
Ale też nie ma pewności, że
nieosiągalne nawet w Ameryce, bo NASA rocznie dostaje pieniążków z rządu amerykańskiego 17 miliardów, a potrzebne jest 500. To skąd tyle weźmie? Teraz jeszcze jest tam nowy prezydent, który chce tak oszczędzać, to nie da. Nigdy nie da 500 miliardów. Także to będzie bardzo trudno zrealizować misję tam i z powrotem. Natomiast ta, która tylko w jedną stronę 6 miliardów, 6 miliardów, to jest bardziej realna do wykonania i te pieniądze muszą zebrać ludzie na całym świecie.
Będą mogli sobie na takie coś pozwolić.
To mają być prywatne pieniądze. Co chciałeś powiedzieć?
A te domy jak będą wyglądać?
Jak?
Te domy gdzie
No zaraz pokażę. Zaraz pokażę. Także to.
Widać mnie?
To będzie 6 lądowników, bo nim...
Lepiej niech tego nie.
Czy damy rady tam wylądować i zostać do końca życia? Tak. Dlatego, że tam chcemy wybudować nowy dom i utworzyć nowe życie. Tam nowe życie, wioskę, miasto, co 2 lata będzie następna czwórka astronautów. Także pierwsza czwórka wyląduje, potem za 2 lata, bo na Marsa można co 2 lata lecieć, bo inaczej, kiedy Mars i Ziemia są najbliżej, potem za 2 lata następna czwórka, to będzie 8, potem będzie następna czwórka, to będzie 12, potem 16 i tak dalej. To za 10 lat to już będzie tam 35 ludzi plus dzieci, które się urodzą. Więc w pierwszej grupie 4 astronautów będą dwóch mężczyzn i 2 kobiety. Ale ten kierownik, ten inżynier i cały program zakłada, że w pierwszej grupie nie mogą mieć dzieci, dlatego że po pierwsze nie wiadomo, jak się rozwija zarodek ludzki albo jakikolwiek w tej grawitacji 38%. Najpierw trzeba zbadać na zwierzętach. I po drugie nie ma lekarza pediatry. Dziecko często choruje i gdzie pójdzie do lekarza? Także w pierwszej grupie nie wolno mieć dzieci. A jak przyleci już druga grupa, będzie 8, potem 12. Zawsze będą dwóch mężczyzn, dwie kobiety. Także będzie jednakowo mężczyzn, jednakowo kobiet. I którzy się zaprzyjaźnią, zakochają, mogą się ożenić, tworzyć rodziny i mieć dzieci.
Ale ja mam takie pytanie, bo jak się poleci Do Marsa, to z czego wybuduje się ten dom?
Brawo, brawo. To będziesz dobrym inżynierem. Więc pierwsze, przed lądowaniem tych ludzi wylądują 6 lądowników. Wyląduje. Zaraz wam pokażę potem, jak zdążymy, jak taki lądownik ląduje na Marsie i tam się znajdzie na Marsie. I 6, i będzie wielki dźwig, taki łazik marsjański, tu jest pokazany, z ramieniem dźwigowym i będzie ustawiał te 6 wrzątków. I to jest model, to jest tych 6 lądowników. Dwa są połączone z takimi tunelami mieszkalnymi. Tu są dwa tunele mieszkalne, mają 25 metrów długości i tu jest łącznik, że tu na zewnątrz nie ma powietrza, a tu w środku jest, to trzeba przejść przez śluzę, i tu jest pomieszczenie, gdzie się rozbiera skafandry, potem jest łazienka, potem jest kuchnia, potem jest pokój mieszkalny i potem jest szklarnia, gdzie się hoduje warzywa.
Bo na Marsie przecież trzeba coś jeść.
Proszę?
Bo trzeba coś jeść, żeby przeżyć.
Tak, tak.
Ja się musisz za bardzo.
I mnie się pytają dziennikarze, panie Kazimierzu, ale czy pan nie jest tam za stary, żeby lecieć? No nie mówię, no jestem starszym panem, ale będzie nas 4 osoby. Będzie 3 młodych i ja będę najstarszy. I tych 3 młodych rano wsiądą, rano założą skafandry, wsiądą w łaziki i pojadą na Marsa na ekspedycję szukać śladów życia, szukać złota, innych skarbów, żeby były pieniądze na utrzymanie tej bazy. Natomiast ja jako najstarszy to zostanę w bazie, będę kierownikiem, może jak mnie wybiorą na kierownika, będę kierownikiem i będę gotował im obiad, będę sprzątał wszystkie, no, umiem wszystko.
I będzie A co umie pan gotować?
Sobie przeczytam przepis i gotuję.
Albo weźmie pan ze sobą jakąś książkę, że on będzie.
Tak. No i będę gotował i będę dbał o dobry stan techniczny, bo są urządzenia do produkcji tlenu, do produkcji powietrza, do produkcji czego jeszcze?
A tam na tym ważyć przez słoik.
Wody, bo woda będzie tam wykopana w postaci lodu i potem ją trzeba roztopić, do produkcji prądu, toalety, toaleta się zapcha, trzeba ją przeczyścić, wyczyścić, przepchać. To ja to wszystko będę robił, bo studenci we Wrocławiu mi się zapytali, Pan to pistolet, po co tam łodzi? A ja mówię, no zostanę i będę to wszystko dbał o całą bazę i się zapcha toaleta, to lubicie tak czyścić toaletę? No nie, to może pan lecieć. Tak mi studenci, bo ja się nie wierzę, to wyczyszczę i tak dalej. I teraz, i najważniejsze, aha, tu jest to mieszkanie. Tu jest to mieszkanie.
Ale ładne.
Są tu w tym tunelu, tak gdzieś na środku wam pokazywałem. Jeszcze potem.
A to jest tak naprawdę jak w tym tunelu, czy trochę to poza ziemią?
Nie, tak to tak jest projekt, nie? A potem jak polecimy, to sobie zrobimy, jak chcemy. I tu jest mebelki tapicerowane, pikowane, śliczne, w kolorze blado-niebieskim albo w kolorze blado-beżowym. Blado-beżowym. I tu jest łóżko dwuosobowe i jak chcą spać razem astronauci, to sobie śpią razem, a jak nie, to tutaj sklejka i pomiędzy można wyciągnąć taką sklejkę i śpią sobie osobno, jak jeden chrapie, a drugi nie, albo coś takiego.
Albo jak ktoś chce.
To co, przerwę robimy?
Nie.
Słuchajcie, chcecie przerwę czy bez przerwy?
Przerwę.
Chcecie przerwę? To słuchajcie, zrobimy tak, że kto chce przerwę, to czego ty szukasz, kochanie, tutaj?
Prezenty.
Podziękuję.
Czego ty chcesz tutaj?
Pewnie dla Wiktora.
Dobrze, dobrze.
No. Do widzenia.
Do widzenia. To kto potrzebuje wyjść do toalety albo coś zjeść, to może wyjść na przerwę, a kto chce dalej być z nami, to może zostać.
Ja chcę wyjść. A można coś zjeść? Jak to co pan mówi, to
A przecież na przykład jak na będzie już na przykład, dajmy to 15 osób, tak na ogół tak na przykład,
Tak, tak. W pierwszym etapie będzie produkować sobie sami, ja zaraz na ten temat powiem.
No, tego nie zbiera.
Kuba.
Może nie będzie To co dostało?
Nie
Nie.
Ej, co to jest?
Filmie następnym.
Słaba bateria chyba. Nie.
Oliwier! Oliwier!
Są imaginowane.
Siema.
Zuzia, nie widać cię.
było widać mojego.
Olbrzyma to nawet nie widać na kamerze.
A wiecie, że to słychać wszystko.
Słuchajcie, kochani, teraz proszę, żebyście usiedli, bo pan będzie wyświetlał film, więc musicie mieć...
Nie, nie, to poczekamy 2 sekundy.
Poczekamy, dobrze.
Dobrze Państwo zrobili.
Widać? Widać?
A, to nie było.
Tak. Możesz wysłać te zdjęcia
Ej, bo zaraz to buchnie, jesteś taka brzydka, że tutaj na czerwono migało.
na maila.
Zrób tak jeszcze raz.
No. Nie może go widać.
Ej, a będziecie zaśmiecać tego pana ten rękami.
Stań tam na samym końcu, zaznaczy jej twarz.
Był fajny jak
No już!
To są wyniki tego tak zwanego słonecznego wytworzenia alergenów.
Kuba Fijałkowski jest?
Tak, no to jest zaprojektowane przez inżyniera. To ja będę.
Do chłopaków, tak? Do zamówienia? Dobra, okej.
Cześć.